Witam wszystkich na swoim pierwszym vlogu z zawodów wędkarskich. Był to memoriał pana Andrzeja Stachowiaka, który niedawno zmarł. Zawody odbyły się na łowisku Trzaskowo nad Poznaniem. Na starcie stawiło się czterdziestu zawodników spławikowców i federowców. Zawody były mieszane ze względu na to, że spławikowców było dużo mniej niż federowców i żeśmy zostali wymieszani. czterdzieści osób zostało podzielone na czterech sektorów. Na cztery sektory mi udało się wylosować stanowisko numer piętnaście. Do łowienia przygotowałem półtora litra suchej zanęty, w skład której wchodził Wonder Allround i Wonder Black. Wymieszałem te dwie zanęty ze względu na kolor Wonder Blacka i fajny, korzenny, ziołowy aromat Wonder Allrounda. Ryby na wiosnę lubią takie aromaty, dlatego właśnie z tego względu wybrałem tą zanętę. Całość wymieszałem z gliną, która składała się z dwóch kilogramów ziemi bełchatowskiej, dwóch kilogramów gliny argilli jasnej i jednego kilograma gliny wiążącej. Kolor wyszedł taki ciemno-brązowy ze względu na kolor dna, jaki panuje na tym łowisku. Nie lubię stosować mieszanek bardzo czarnych albo bardzo ciemnych, no ze względu na to, że nie zawsze zależy mi na łowieniu tych najdrobniejszych rybek. Wszystko wymieszałem w proporcjach trzy części gliny, jedna część zanęty. Zależało mi na tym, żeby całość nie pracowała, ale, za, ale bardzo szybko rozkładała się na dnie w celu zwabienia głównie małych i średnich leszczyków. Bonusy z powodu niskiej temperatury raczej nie były moim głównym celem, więc postanowiłem właśnie łowić ryby w przedziale sto do trzystu gramów. Jeżeli chodzi o taktykę na te zawody, przygotowałem się na łowienie na dwóch liniach. Pierwsza linia pięćdziesiątego piątego metra, gdzie podałem dwa koszyki miksu z odrobiną robactwa. Liczyłem, że złowię tam z, jakiegoś bonusa w postaci większego leszcza, karasia lub karpia, które występują dość licznie na tym łowisku i kręcą się raczej troszkę dalej od brzegu niż e, ogólna drobnica. Druga linia główna zakładała łowienie na trzydziestym metrze wszelkiej drobnicy i leszczyków i podałem tam osiem kulek, e, które wyrzuciłem w takim oto koszyku Prestona w wersji medium dwadzieścia gramów. Jest to idealny koszyk do nęcenia na bliskie i średnie dystanse, ze względu na to, że można do niego włożyć kulkę, lekko ścisnąć i bez konieczności czopowania dodatkowego można śmiało takim koszykiem rzucić na trzydzieści czterdzieści metrów i tylko lekkim szarpnięciem wysypać wszystko do wody.
Na ten dystans trzydziestu metrów podałem osiem kulek i jeszcze dwa dodatkowe koszyki luźnej mieszanki w celu utworzenia chmury, która zwabi ryby w łowisko. Po wstępnym nęceniu swoje łowienie rozpocząłem na pięćdziesiątym piątym metrze. Już przy pierwszym rzucie miałem lekkie szarpnięcie szczytówki, natomiast była to jakaś drobnica. Przy drugim rzucie okazało się, że to była mała dziesięciocentymetrowa płotka, która pierwsza została zwabiona do smugi zanęty. Przy trzecim rzucie udało już mi się wyholować trzystogramowego leszczyka i praktycznie to byłby koniec. Przez kolejnych parę rzutów nie miałem ani jednego nawet brania. Po pół godzinie postanowiłem przejść na bliską trzydziestometrową linię i już od pierwszych rzutów zameldowały mi się tam małe płoteczki. Przy czwartym lub piątym rzucie dostałem pierwszego małego leszczyka, który, który szczęśliwie dla niego odbił się od siatki i, i, i po wypłynięciu na powierzchnię zerwał mi się tuż przed podbierakiem. Po zerwaniu tego małego leszczyka na kolejne branie musiałem chwilę poczekać. Na szczęście leszczyki nie odeszły z łowiska, a dokładnie jeden, który, który wziął w drugim albo trzecim rzucie po, tej, po tym zerwaniu. I w jakiś sposób łowisko ustało. Nie miałem ani drobnych brań, ani, ani jakichś większych szarpnięć czy ocierek na łowisku. Natomiast mój sąsiad zaczął odławiać większe ryby. Złowił karasia z takiego na pięćset gram i dwa leszczyki. I różnica między nami polegała na tym, że on łowił ciut dalej, ale samą zanętą, praktycznie z grubymi robakami. Postanowiłem więc e, donęcić swoje łowisko, żeby zwabić te ryby, które pływają w okolicy. Podałem trzy koszyki samej, tej samej mieszanki co na wstępie, którą od razu zrzucałem, postarałem, starałem się jak najszybciej zrzucić o powierzchnię. Przez kolejne czterdzieści pięć minut nie miałem ani jednego brania. Ani ocierki, ani skubnięcia, ani jakiegoś większego pociągnięcia. Wszystko było spowodowane tym, że wpłynął mi karp, który nie chciał, nie chciał wziąć dosłownie na żadną z takich normalnie przynęt, na których się go łowi. Dopiero duży pęczek ochotek założony na haczyku skusił go do brania i nagła bierka, odjazd na hamulcu, żyłeczka zero dziesięć z haczykiem zero dwadzieścia nie wytrzymała i, i zwinąłem zestaw bez, bez haczyka. Szczęście w nieszczęściu, gdy karp już został spłoszony z mojego łowiska, od razu przy pierwszym rzucie pojawiły się ryby, które po prostu chyba bały się podpłynąć do nęconego miejsca z powodu występowania tamtej większej ryby. Już w drugim rzucie po zerwaniu karpia udało mi się wyholować pierwszego leszczyka za trzysta gram.
I ta passa trwała przez kolejne półtora godziny, gdzie praktycznie co rzut miałem branie jakąś małą płoteczkę albo leszczyka. Na końcu zjawiły się jeszcze krąpie i ogólnie z wynikiem cztery i pół kilo skończyłem zawody, zajmując pierwsze miejsce w sektorze. Druga osoba, która łowiła dwa stanowiska dalej, miała cztery kilogramy, więc ta przewaga była w miarę bezpieczna. Gdy łowiłem na dystansie pięćdziesięciu pięciu metrów, używałem dwóch koszyczków. Były to nisy dwudziestoośmiogramowe w wersji medium i w wersji small. Wersją medium zanęciłem łowisko i przez pierwsze kilka rzutów donęcałem je, a gdy już złowiłem tego pierwszego leszczyka, przeszedłem od razu na smola, żeby nie przekarmić tam ryby. Na dystansie trzydziestego metra używałem dwóch rodzajów koszyków. Były to koszyki typu cage i open window, siatkowany, tak zwany hack mesh od Prestona. W pierwszej części zawodów, pierwsze dwie godziny do-, używałem tego większego, żeby zwabić ryby w łowisko, a gdy już leszczyki się wkręciły po zerwaniu tego bonusa, przeszedłem od razu na małego, w którego mogłem ładować dużo większą ilość jokersa i tylko czopować go z jednej i z drugiej strony mieszanką gliny z zanętą. Natomiast gdy przez tylko jeden rzut nie miałem ani jednego brania, e, automatycznie przechodziłem na tego malutkiego Windowsa, żeby jak najmniej podać przynęty w łowisko, a tylko zrobić malutką smugę zanęty na dno. I praktycznie przez półtora godziny, gdy łowiłem te małe leszczyki, wymieniałem te, te koszyczki w zależności od potrzeby i, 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 i brania ryb. Jeżeli chodzi o zestaw, jaki stosowałem na tych zawodach, był on bardzo prosty. Składał się z wędki feederowej trzy przecinek trzy metra, kołowrotku rozmiar cztery tysiące. Jako linkę główną stosowałem plecionkę zero dziesięć. Przypon strzałowy był troszkę nietypowy, nie miał on sześciu metrów, tak jak przeważnie się robi, a dokładnie siedemdziesiąt pięć centymetrów z żyłki zero dwadzieścia pięć zakończonej krótkim krętliczkiem i dziesięciocentymetrową skrętką. Ten przypon strzałowy miał dlatego te siedemdziesiąt pięć centymetrów ze względu na to, żeby jak najlepiej pokazywać brania. Krótki odcinek żyłki gwarantował niską rozciągliwość i, i o wiele lepszą sygnalizację, a podczas rzutów, gdy zdarzało się, że haczyk z przyponem dotykał linki głównej, a dokładnie tej żyłki, ryzyko splątania było o wiele niższe. Plecionka ma o wiele większą chropowatość, przez to przypony, żyłka przyponowa i haczyk o wiele łatwiej się w nią zaplątuje. Jeżeli chodzi o przypony, jakie używałem podczas tych zawodów, były, była to bardzo prosta selekcja. Na pięćdziesiąty piąty metr używałem tylko i wyłącznie haczyków Tubertini B N dwieście trzy rozmiar czternaście na żyłce zero dwanaście. Mogłem na nie bez problemu zakładać dwa, trzy białe, dendrobeny i, i, i małą kukurydzkę. Jeżeli chodzi o przypony na trzydziesty metr, tam rozbieżność była troszkę większa. Zacząłem od haczyków osiemnaście Preston N dwadzieścia na żyłce zero dziesięć. Później, gdy te brania były coraz słabsze, zszedłem nawet do dwudziestki na żyłce zero dziewięć. A gdy już próbowałem złapać jakąkolwiek rybę, użyłem haczyka Gamakatsu dziesięć dziesięć rozmiar czternaście, który jest naprawdę bardzo mały i jest wielkości normalnej dwudziestki na żyłce zero dziewięć. Gdy te leszczyki natomiast się już wkręciły pod koniec drugiej części, drugiej części łowienia, nie bałem się użyć już o wiele większych haczyków. Guru rozmiar dwadzieścia Match Special. Są to bardzo fajne haczyki do łowienia na ochotkę ze względu na to, że mają długi trzonek, który ułatwia zakładanie, nabijanie haczyku, nabijania ochotki haczykowej na grot, ale także bardzo szeroki łuk kolankowy, co sprawia, że można, możemy założyć o wiele więcej przynęt, a rybka o wiele pewniej się wczepia. Jeżeli chodzi o przebieg całych zawodów, udało mi się złapać piętnaście leszczyków, trzy duże krąpie i kilka płoci, co daje średnią około dwieście gramów na rybkę, czyli jak na warunki wczesnowiosenne, można powiedzieć jeszcze zimowe, jest bardzo dobrym wynikiem. A fakt, że przez dwie godziny miałem pięćset gramów w siatce, pokazuje dokładnie, że mimo że, jest, że początek jest słaby, nie można się poddawać i cały czas trzeba wierzyć w swoją taktykę, nie kombinować za dużo, co jest bardzo ważne, szczególnie wczesną wiosną, i, i czekać po prostu, aż ta ryba zacznie brać. Warto też zwracać uwagę na to, co robią sąsiedzi, gdyż oni bardzo podpowiadają nam, co warto robić albo czego warto nie robić. Mój sąsiad, mimo że miał bardzo dobry start, złapał karasia i kilka leszczyków, bardzo szybko przesycił swoją zanętą ryby i praktycznie po dwóch godzinach odławiał już tylko pojedyncze leszcze, skończył z wynikiem około dwa i pół kilograma. Bardzo dziękuję, że obejrzeliście moją relację z tych zawodów i zapraszam do obejrzenia filmu do końca, gdzie będzie pokazane jeszcze kilka folii leszczyków, które złowiłem właśnie podczas tych zawodów. Dziękuję.
Nie dotykaj mi się dać. A to ma umierać
Którym
Jest!
Następny leszcz.